Architektura Nowej Huty. Historia Nowej Huty rozpoczyna się w kilka lat po zakończeniu II wojny światowej. Władze komunistycznej Polski podjęły decyzję o budowie nowego zakładu stalowego. Produkcja stali miała być kołem zamachowym dla powojennej odbudowy i rozwoju gospodarki Polski. W roku 1949 rozpoczęto budowę kombinatu. Równolegle przygotowany został konkurs urbanistyczny na plan nowego miasta, które postanowiono zrealizować pod Krakowem. Miasta, ostatecznie dzielnicy, liczącej około 100 tysięcy mieszkańców, położonej 8 kilometrów na wschód od rynku głównego, gdzie mieli zamieszkać robotnicy budujący hutę, a potem w niej pracujący. Budowa kombinatu w tej pierwszej fazie to okres trwający mniej więcej od 1949 do 1956 roku. W 1954 ruszyła produkcja stali. W kolejnych latach otwierane były kolejne części jednego z największych zakładów przemysłowych, jaki kiedykolwiek zbudowano w Polsce. Lokalizacja Nowej Huty została przewidziana na zachód od historycznej wsi Mogiła. Tutaj przebiegała od początku XX wieku linia kolejowa i ona była zalążkiem infrastruktury dla potrzeb rozwoju przyszłego miasta. W roku 1949 rozpisano konkurs urbanistyczny, w którym ostatecznie wybrano pracę Tadeusza Ptaszyckiego, architekta, urbanisty, przed wojną związanego z Warszawą, zaraz po wojnie odpowiedzialnego za odbudowę Wrocławia. To jemu powierzono ostatecznie pracę nad budową nowej dzielnicy pod Krakowem. Tadeusz Ptaszycki stanął na czele dużego zespołu projektowego, krakowskiego Miasto Projektu, zespołu, który po kilku latach liczył już około 400 osób. To właśnie ten zespół przygotował projekt najstarszej części Nowej Huty. Projekt, którego realizacja zbiegła się w czasie, po pierwsze z planem sześcioletnim, którego częścią był kombinat nowohucki, po drugie z wdrożeniem do polskiej kultury i sztuki realizmu socjalistycznego, politycznie sterowanej idei, która od lat 30. realizowana była w Związku Radzieckim. Realizm socjalistyczny zakładał, że architektura ma być socjalistyczna w treści oraz narodowa w formie.
Narodowa forma w przypadku polskiej architektury to przede wszystkim odwołania do renesansu i klasycyzmu. Renesansowe attyki podpatrzone na krakowskich Sukiennicach, kolumny z warszawskich Łazienek, wieża ratusza w Zamościu to motywy, które często odnajdziemy na placach budów okresu socrealizmu, także tutaj, w Nowej Hucie. Mówiąc o starej części Nowej Huty, trzeba pamiętać, że była to wizja nawiązująca do idei miasta idealnego, pewnego rodzaju utopii towarzyszącej architekturze i urbanistyce europejskiej od czasów renesansu. Na początku XX wieku architekci i urbaniści wierzyli, że lepiej projektując miasto mogą stworzyć lepszego człowieka i lepsze warunki dla jego życia. Wokół tego typu pomysłów w okresie międzywojennym, zarówno na Zachodzie, jak i w Związku Radzieckim, rozwijała się modernistyczna urbanistyka i architektura. Idee, które przed wojną były pewnego rodzaju utopią, po 1945 roku stały się rzeczywistością. W bloku wschodnim pojawia się socrealizm, który również czerpie bardzo silnie z idei nowoczesnych. To ma być lepsze miasto, miasto nasączone zielenią, miasto z dużą ilością świeżego powietrza, ale również miasto zamknięte w pewnego rodzaju klatce realizmu socjalistycznego. Socrealizm w wymiarze urbanistycznym mocno czerpał z pochodzącej jeszcze z początku XX wieku idei miasta ogrodu. Ta idea narodziła się w Wielkiej Brytanii. Jej twórcą był brytyjski urbanista i urzędnik Ebenezer Howard, który, co ciekawe, w roku 1912 odwiedził Kraków. To do jego wizji budowy miast otoczonych osiedlami satelickimi, w których mieszkańcy będą mogli mieszkać w otoczeniu zieleni, nawiązywali urbaniści już w okresie międzywojennym, ale też powrócili do tych idei zaraz po II wojnie światowej, szczególnie w takich krajach jak ówczesna Polska. Nowa Huta stała się wówczas takim miastem-ogrodem. Do idei miasta ogrodu nawiązał amerykański urbanista Clarence Perry, twórca idei jednostki sąsiedzkiej. Takie jednostki sąsiedzkie w latach 20. i 30. XX wieku powstawały pod Nowym Jorkiem. Zwróciły one uwagę i zaciekawiły polskiego urbanistę Tadeusza Tołwińskiego, autora monumentalnego opracowania Urbanistyka, pierwszego w języku polskim profesjonalnego podręcznika do planowania miast. To właśnie z urbanistyki Tołwińskiego uczyli się architekci, którzy projektowali Nową Hutę. Stąd też wiele idei zaczerpniętych z urbanistyki niekoniecznie Związku Radzieckiego, ale właśnie zachodniej, pojawiało się później w przestrzeni Nowej Huty.
Nową Hutę projektował duży zespół, głównie młodych architektek i architektów. Byli to m.in. Marta Ingarden, Janusz Ingarden, Bolesław Skrzybalski, Adam Fołtyn, Stanisław Juchnowicz i wielu, wielu innych. Spędzili tutaj pierwsze lata swojej aktywności zawodowej, mając w Nowej Hucie pewnego rodzaju poligon doświadczeń architektonicznych, w bardzo krótkim czasie przygotowując projekty kolejnych dużych osiedli. Nowa Huta została zaprojektowana wokół placu centralnego, przestrzeni, z której rozchodzą się symetrycznie rozplanowane aleje. Taki układ przestrzenny miał nawiązywać do architektury i urbanistyki epoki baroku. Widzimy go na Piazza del Popolo w Rzymie, widzimy go w Wersalu, ale widzimy go też w Sankt Petersburgu, którego plan po II wojnie światowej często będzie powracał w realizacjach socrealistycznych, w Ostrawskiej Porubie, ale też tutaj, w Nowej Hucie. Monumentalizm, pewnego rodzaju panoptykalność tej przestrzeni, przestrzeni totalnej, to cechy, które rzucają się w oczy, kiedy oglądamy plac centralny i jego najbliższe okolice. Z drugiej strony kolumny, arkady, również tworzące, wzmacniające monumentalny charakter i wyraz. To jeszcze jedna ważna cecha tego założenia. Pierwsza faza budowy Nowej Huty przypada na okres do 1954-55 roku i to jest moment, kiedy w Polsce socrealizm rozwija się w swoim największym wymiarze. W roku 1955 otwarto Pałac Kultury i Nauki w Warszawie, a Nowa Huta już w tym czasie jest dumą socjalistycznego państwa. Niedługo w bloku państw wschodnich zachodzi bardzo ważna polityczna zmiana. Na 20. zjeździe Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego 1956 roku sekretarz generalny Nikita Chruszczow wygłosił słynny referat o kulcie jednostki i jego następstwach. Potępił Józefa Stalina, potępił jego zbrodnie. Bardzo krytycznie odniósł się nie tylko do epoki stalinowskiej, ale też do kultury tego okresu. Już wcześniej wygłosił referat na temat architektury socrealistycznej, uważając, że jest ona zbyt droga, że wszystkie te dekoracje są tak naprawdę niepotrzebne.
W Polsce w roku 1956 socrealizm właściwie z dnia na dzień zostaje porzucony. Rodzi się zupełnie nowa architektura. Architektura spod znaku modernizmu. W Krakowie najwcześniej pojawi się ona właśnie w Nowej Hucie. Powstanie blok zwany helikopter, blok szwedzki, blok francuski i wiele, wiele innych. Wreszcie w duchu modernizmu tworzone będą kolejne elementy, kolejne etapy budowy Nowej Huty. Osiedla Bieńczyce, Mistrzejowice, Wzgórza Krzesławickie.
Nowa Huta powstała jako eksperyment, jako miasto idealne. I do dzisiejszego dnia jest jednym z najciekawszych przykładów takiego żywego muzeum, takiej żywej wystawy architektury polskiej okresu powojennego. Z jednej strony widzimy tutaj być może najlepszą realizację urbanistyczną okresu socrealizmu. Z drugiej widzimy miejsce, gdzie zaraz po 1956 roku polscy architekci i architektki porzucili socrealizm na rzecz modernizmu. Wreszcie widzimy miejsce, gdzie w latach 80. rodził się krakowski i polski postmodernizm. Trzy różne epoki, zupełnie różne podejścia do architektury, wszystko na stosunkowo niedużej przestrzeni. Takich miejsc w Polsce właściwie nie ma.